Siema z rana. Dziś mam dla Was ciekawą propozycję na dwugłowe uda. Nie będę ja pokazywał, tylko zajmie się tym Grzesiek, bo akurat dzisiaj ćwiczy nogi i zobaczyłem, że wykonuje uginanie podudzi, siedząc na ławeczce, używając wyciągu dolnego. O, coś takiego. <laughs> Żeby dłużej nie przeciągać, pokażę Wam, jak to ćwiczonko wygląda. Mam nadzieję, że ćwiczenie Wam się podobało. Niebawem wrzucę kolejne ciekawe ćwiczonko. Może też będzie na dwugłowe, może na czwórki. Nie mam pojęcia, co wymyślę. A to by było na tyle. Do zobaczyska. Cześć i czołem.